Cześć, witajcie, ja jestem Leon i prowadzę dla Was stronę wyprawy leona kropka p l. Moi drodzy, zapraszam Was na drugą część filmu z eksploracji Lisiej Sztolni. Mam nadzieję, że ten odcinek spodoba Wam się tak samo jak część pierwsza, a jeżeli jeszcze nie widzieliście części pierwszej, to link do niej znajduje się tutaj. Tak szybko słowem wstępu, część drugą zaczniemy od tego miejsca, gdzie skończyliśmy w pierwszej części, a więc przy tym tak zwanym skrzyżowaniu. Wtedy podczas nagrywania tego materiału, tej części pierwszej, oczywiście rozmawialiśmy, robiliśmy jakieś przebitki i tak dalej. Co za tym idzie, zużyliśmy więcej powietrza. Teraz podczas nagrywania jakby drugiej części od razu szybkim marszem dotarliśmy do tego skrzyżowania, przez co tego powietrza mamy więcej i tym samym mamy mniejsze obawy o to, że tego powietrza nam nie starczy. A więc nie przedłużając, zapraszam na film.
Ok, moi drodzy, dotarliśmy do miejsca, gdzie zatrzymaliśmy się w poprzednim materiale. Z tego, co zauważyliśmy, jest znacznie mniej wody niż za naszym pierwszym podejściem. Dlatego też na pewno będzie to spore ułatwienie. Ten korytarz nam się rozbija na dwie strony, lewą oraz prawą. Myślę, że pójdziemy prawą, ponieważ jest tam mniej wody. A więc do dzieła. Nie wiem, jaka jest głębokość w tym miejscu, dlatego nie chciałbym się jakoś specjalnie mocno zapaść, ale wychodzi na to, że jest ogólnie w porządku. Tu mamy dwa wagoniki kopalniane, które stoją nam na przeszkodzie. One są w tragicznym stanie. Postaram się tutaj przecisnąć pomiędzy nimi. Udało się pokonać pierwszy wagonik. A tutaj mamy już dalsze partie. I widzę, że tutaj jest woda. Niestety nie wiem, jak jest jej dużo. Dlatego będę musiał iść bardzo ostrożnie. Sugeruję się poziomem tych szyn, jakby nie patrzeć. Tu z przodu wygląda, wygląda to trochę na tamę ziemną, wzmocnioną drewnem. No i wiele wskazuje na to, że jednak lepszym rozwiązaniem byłaby ta lewa strona, ponieważ tutaj jest bardzo dużo wody. Aha, już wiem nawet, gdzie jesteśmy.
Mietek, wycofamy się, wiesz? Wycofamy się. Musimy wejść tamtą stroną. Dalej już nie pójdziemy. Tutaj wycieczka się kończy. Powiedziałem tutaj do kolegi, żeby się wycofał i podejdziemy tym drugim wejściem, ponieważ z tej perspektywy, jak ja tam patrzyłem, ta obudowa idzie nam pod jakby pewnym upadem, ale e, to nie jest upad. Tego upadu tam być nie powinno. Po prostu to jest to miejsce, gdzie sztolnia nam się, gdzie sztolnia nam po prostu e, osiadła w wyniku wybierania e, pokładów e, węgla e, przez kopalnię Thorez. A więc e, wielce prawdopodobne, że uda nam się podejść maksymalnie może ze, ze sto metrów i dalej nas już nie puści po prostu głęboka woda. Spójrzcie, tutaj się wszystko nam sypie ze stropu, te e, opinki już po prostu nie wytrzymają, nie wytrzymują naporu skał i to wszystko nam się tutaj wsypało do środka. A więc jest to miejsce szczególnie niebezpieczne. I niestety, moi drodzy, nie widzę perspektyw, żeby tą wycieczkę kontynuować, ponieważ tam w oddali, może uda mi się to wyciągnąć w programie, widzę już, że obudowa idzie po prostu e, pionowo w dół. Woda jest, e, poziom wody jest po prostu wyżej niż chodnik. A więc faktycznie dotarliśmy do tego miejsca. Faktycznie dotarliśmy do tego miejsca, o którym mówiłem wcześniej, że jest to mniej więcej połowa Lisiej Sztolni i to miejsce, które najbardziej ucierpiało w wyniku, no jakby nie patrzeć, w pewnym sensie rabunkowego wydobycia węgla, w wyniku czego Lisia Sztolnia nam po prostu się zapadła. E, Różnica poziomów pomiędzy jakby oryginalny, oryginalnym poziomem sztolni, a tym, który jest obecnie, to minus czternaście metrów. A więc bez pompowania wody w tym miejscu e, tych partii nie uda się po prostu pokonać. W tym miejscu mamy dziewięć procent dwutlenku węgla i dwa przecinek osiem procent tlenu. Dobra, nie pozostaje nam nic innego, jak tylko po prostu stąd teraz wyjść.
Moi drodzy, wiem, że fryzurę mam trochę niewyjściową, no ale dosłownie przed chwilą, jak mogliście zauważyć, pokonaliśmy jedną część sztolni w aparatach powietrznych. Teraz cofnęliśmy się nieco i pójdziemy w tą prawą stronę. Ja w pierwszym moim materiale powiedziałem, że pójdziemy w lewo, a w prawo pójdziemy, o ile starczy nam powietrza. A więc właśnie teraz idziemy w tą prawą stronę. Na razie z tlenem jest w porządku, dlatego nie korzystamy z aparatów powietrznych. Do dzieła.
Okej, moi drodzy. Sprawa wygląda tak, że co jakiś czas tutaj mijamy fragmenty odwodnienia sztolni, których nie widziałem o dziwo, e, idąc tam w lewo, że tak powiem. Być może to wszystko zalegało gdzieś tam pod warstwą błota. Mm, I niewykluczone również, że ta trasa była nieco dłużej jakby czynna dla ruchu turystycznego, bo choć na początku zaplanowano ruch turystyczny na całej długości sztolni, no to w pewnym czasie zaczęto się zastanawiać, czy lepiej nie będzie rozbić tej, tej, tej jednej sztolni na dwie trasy. Czyli jedna trasa prowadziłaby od szybu Sobótka, a druga trasa prowadziłaby od strony, yy, od strony tak zwanego dawnego basenu załadunkowego, portu załadunkowego. No i trasy ogólnie działały w pewnym okresie dwie. Może ta funkcjonowała dłużej, dlatego też jest w trochę lepszym stanie. Na pewno jest na razie tutaj o wiele bardziej sucho i tutaj ogólnie problemów nie powinno być z wodą, ponieważ ten najbardziej jakby fragment, ten fragment, który jakby najbardziej się zapadł, to właśnie był w kierunku szybu Sobótka. Fragmenty uszkodzonej instalacji elektrycznej mijamy. A tutaj, moi drodzy, nie wiem, czy mamy świetlik wychodzący na powierzchnię, czy to jest e, szybik, szybik, który wychodził na powierzchnię w parku. No niemniej jednak jesteśmy najwidoczniej bardzo płytko pod ziemią, ponieważ tutaj widać korzenie, korzenie roślin i słychać również, jak jeżdżą nad naszymi głowami samochody. W tym miejscu docieramy do miejsca, do miejsca, które, którego zadaniem, o może inaczej, zadaniem, zadaniem tej tamy nie było odcięcie tych partii niebezpiecznych od tych, powiedzmy, bezpiecznych, tylko za tą tamą woda miała być spiętrzona do około jednego metra i tam miał być prowadzony ruch turystyczny przy pomocy łodzi, a więc chciano w ten sposób po prostu pokazać ludziom, jak wyglądała kiedyś, jak kiedyś wyglądał transport węgla właśnie przy pomocy łodzi. A skoro już mówię o tych, o, mówię o tych metodach oprowadzania, to chciałbym dodać, że trasa Lisia Sztolnia miała oferować jakby trzy formy zwiedzania, trzy sposoby. Trans-, e, transport chciałem powiedzieć, zwiedzanie piesze, zwiedzanie e, za, e, przy pomocy po prostu takiego, e, jakby to powiedzieć, pociągu kopalnianego, kolejki kopalnianej oraz właśnie transportem wodnym, a więc przy pomocy łodzi.
Tutaj są takie metalowe mm, fragmenty jakieś wystające ze ścian. Nie wiem, czy to nie jest aby oryginalne, ponieważ oryginalnie w sztolni również były e, takiego rodzaju, rodzaju poręcze, tyle że drewniane. I po prostu ludzie, którzy zajmowali się mm, jakby inaczej, transportowali ten węgiel przy pomocy łodzi, no musieli się jakoś te, tymi łodziami poruszać, prawda? No i w tym celu oni się po prostu odpychali rękami od takich drewnianych poręczy. Na stropie mijam świeże cegły, a więc y, prawdopodobnie jest to zamurowany świetlik, świetlik wentylacyjny tej sztolni. No mówię, w latach dwa tysiące dwa tysiące jeden, kiedy ta sztolnia była adaptowana na te cele turystyczne, no ponoć, ponoć część takich e, smaczków, powiedzmy, zostało niestety zniszczonych, zamurowanych albo po prostu zaślepionych przez współczesną obudowę górniczą. Chodziło oczywiście o bezpieczeństwo turystów. Powoli docieramy do, nie wiem, czy jakiegoś rozwidlenia, czy też tamy, ciężko mi powiedzieć. Ale tutaj jak widać, ten, ten ocios nam się strasznie tutaj wysypał. A więc, no mówię, te siły, siły pionowe działają dosyć konkretnie na to, na to wyrobisko. I w tym miejscu docieramy do jakiegoś małego zakrętu. Tutaj sztolnia wykonana jest już w cegle. Ze stropu, ze spągu, wszędzie wystają nam jakieś rury niewiadomego przeznaczenia. Może przepnę trochę mikrofon.
cztery procent mi zostało.
Ile?
cztery procent baterii.
Dobra. Podejdziemy jeszcze kawałek, nie? Poruszanie się tutaj będzie dosyć, dosyć utrudnione i myślę, że te niższe fragmenty i tak zrobimy na wdechu.
Okej. Żyję. Nie wiem, cóż to jest. Tutaj mamy jakiś bardzo niski kanał. Wygląda na oryginalny. Z kolei tutaj mamy niewielkie pomieszczenie, jak najbardziej współczesną rurę. Nie wiem od czego, ale tu mamy pomieszczenie, które jest bardzo niskie. Niskie i nic więcej nie ma. Tutaj wycieczka się kończy.
Koniec części drugiej i zarazem ostatniej. Mam nadzieję, że ten film przypadł Wam do gustu, że się spodobał tak samo jak i poprzedni materiał z Lisiej Sztolni. Jeżeli tak było, to zostawcie kciuka w górę, napiszcie jakiś komentarz. To mi pomaga, to sprawia, że te filmy niosą się dalej, mają lepsze zasięgi. Moi drodzy, tak pod koniec już tego filmu malutkie podsumowanie. Jeżeli chodzi o samą Lisią Sztolnię, to jest to obiekt naprawdę wyjątkowy i teraz mogę już powiedzieć to z pełną świadomością, nie opierając się na jakichś tam opisach, tylko na tym, co widziały moje oczy. A więc obiekt zachowany w bardzo dobrym stanie, dużo oryginalnych rzeczy i tak naprawdę obudowa ta stalowa, jak i drewniana również była w dobrym stanie. Ja żartuję, że wystarczyłoby to wszystko jeszcze raz potraktować hammerite'em, obudowę odmalować i można wpuszczać turystów. No ale oczywiście sprawa nie jest taka łatwa, tak? Głównie ze względu na ten dwutlenek węgla. Ja w pierwszej części mojego materiału powiedziałem, że są małe szanse, iż Lisia Sztolnia zostanie otwarta dla ruchu turystycznego, ale gdzieś tam w głębi serca wierzę, że te pieniądze uda się znaleźć i ten, i ten obiekt otworzyć, ponieważ byłaby to ogromna wizytówka przede wszystkim miasta Wałbrzych, a więc liczę, że uda się to zrobić. Jeżeli chodzi o, tak, o, jeżeli chodzi o takie kwestie techniczne eksploracji Lisiej Sztolni, no to jakby kwestie logistyczne sprawiały pewne problemy, ale nie były tam jakoś przesadnie dla nas skomplikowane. Nie czułem również obaw, że ten aparat się tam gdzieś zepsuje, nawali i ja w tej sztolni zostanę. To, co mi jakby najbardziej przeszkadzało, to fakt, że mm, mając aparat powietrzny w dosyć ciepłym miejscu, bo tam pod ziemią było naprawdę ciepło, pomimo faktu, że na powierzchni temperatura ujemna, no to wyobraźcie sobie, że ja podczas opowiadania Wam, podczas tej mowy, podczas tego marszu mm, strasznie się pociłem i po prostu nadmiar potu co jakiś czas musiałem z tej maski wylewać. Przechylałem maskę w dół, przechylałem głowę w dół i tutaj komorą foniczną wylewał się pot. A więc było to tyle niekomfortowe, ale
Jak widać, udało się ten obiekt sfilmować i Wam go pokazać. Oczywiście eksploracja Lisiej Sztolni, jej sfilmowanie nie byłoby możliwe bez udziału patronów, bez udziału moich sponsorów, bo to dzięki Wam udało się kupić między innymi dwa dodatkowe aparaty powietrzne, a więc dzięki Waszemu wsparciu ta eksploracja była możliwa. Ja może tylko wspomnę, że gdyby ktoś chciał mnie wesprzeć, niekoniecznie przez Patronite, to w opisie pod tym filmem umieszczę linki do sklepu z, biżut- z biżuterią tytanową, którą możecie dowolnie personalizować. Tam są między innymi dostępne nieśmiertelniki, opaski na, na ręce. Można te rzeczy kupić z moim logo, ale jeżeli ktoś nie chce nosić LEONA na ręce czy też na piersi, to może, możecie kupić jakąkolwiek inną biżuterię, chociażby jako prezent. Biżuteria jest, jest bardzo dobrze wykonana i taką biżuterię tytanową możecie komuś podarować. Możecie ją spersonalizować imieniem, nazwiskiem osoby, której chcecie ten prezent podarować. I myślę, że to będzie taki fajny, oryginalny prezent, a dzięki temu linkowi, który znajduje się pod, w opisie tego filmu, ja dostanę część kwoty jakby zakupu, a więc w ten sposób również możecie mi pomóc. Mam tutaj ze sobą jeszcze aparat ucieczkowy, aparat ratunkowy, którego na szczęście nie musiałem użyć. O ten aparat też pytaliście w komentarzach pod filmem, ale o tym aparacie zrobię osobny odcinek, opowiem, jak on wygląda. Tego aparatu nawet sobie użyjemy. Ten aparat jest przeterminowany o trzy lata, a więc pod ziemię go nie zabieram, ale go otworzymy, uruchomimy, zobaczymy, jak w tym się oddycha. Moi drodzy, nie przedłużając, z mojej strony byłoby to wszystko. Wszelkie potrzebne linki macie w opisie pod tym filmem. No i cóż mogę powiedzieć więcej. Do kolejnego.
Oh, she squandered her chances with the bitter romance. She